Najlepsze owoce na odchudzanie, dzięki którym spalanie tłuszczu będzie smaczniejsze. Numer dziesięć niestety mocno Cię rozczaruje. Ale najpierw jabłko. Ma błonnik i syci, ale w rankingu kaloryczności przegrywa z owocami jagodowymi. Ląduje w połowie stawki na miejscu szóstym. Maliny. Absolutny niszczyciel głodu. Tylko trzydzieści trzy kalorie na sto gramów i najwięcej błonnika ze wszystkich owoców. Genialny wybór, ląduje na miejscu trzecim. Mango. Bardzo popularne w owsiankach, ale jest gęste kalorycznie. Ma około sześćdziesiąt pięć kalorii na sto gramów. Łatwo z nim przesadzić, miejsce ósme. Pomarańcza. Solidny średniak. czterdzieści siedem kalorii, dużo wody i witaminy C. Ale uwaga, sok pomarańczowy to już bomba cukrowa. Owoc ląduje na miejscu piątym. Truskawki. Niska kaloryczność, bo tylko trzydzieści dwie kalorie i ogromna objętość. Możesz zjeść całą miskę, absolutny top, miejsce drugie. Winogrona. Pułapka cukrowa. Ludzie jedzą je bezmyślnie jak cukierki. Kiść winogron to trzysta pięćdziesiąt kalorii, tyle co baton. Lądują na miejscu dziewiątym. Melon. Bardzo lekki i orzeźwiający. Świetny objętościowy wypełniacz. Tylko trzydzieści sześć kalorii, zasłużone miejsce czwarte. Gruszka. Sycąca, ale ma pięćdziesiąt siedem kalorii i więcej cukru niż jabłko. Trzeba już uważać na ilość. Miejsce siódme. I teraz nasze wielkie rozczarowanie. Banan. Niestety miejsce dziesiąte. To najbardziej kaloryczny owoc na liście. dziewięćdziesiąt kalorii w stu gramach. Pełen skrobi i cukru. To bomba kaloryczna, a nie lekka przekąska. Jaki owoc jest absolutnie najlepszy podczas odchudzania? Napisz w komentarzu i sprawdź w komentarzach, co wybrałem ja. Ale zanim to zrobisz, zaobserwuj mój profil, żeby nie przegapić kolejnych porad od mistrza Polski w Men's Physique z kartą I F B B Pro. Dzięki temu dowiesz się między innymi, jakie są